Cześć wszystkim, z tej strony Szkarlatny Pumpernikiel i witam was w kolejnym odcinku z Twierdzy Krzyżowiec. W dzisiejszym odcinku będziemy kontynuować sobie kampanię Warchest, misją 65 Cierń między różami. W misji Cierń między różami zmierzymy się przeciwko dwóm emirom oraz Wezyrowi Strasznemu, będąc w sojuszu z Opatem Stirlingiem. Cierń między różami w tym przypadku będzie grany przez Wezyra, będzie pomiędzy mną a Opatem, także może się zapowiadać całkiem ciekawa rozgrywka z przeszkadzaczem pomiędzy nami. Nie przedłużając, przechodzimy do rozgrywki. I jak zawsze słyszymy się po krótkim timelapsie.
Dobra, moi drodzy, słuchajcie, udało nam się uporać z początkową fazą gry, w której musieliśmy uporać się z Wezyrem Strasznym. Teraz już może być tylko lepiej. Zaraz się go pozbędziemy, ma już niedużo HP. Zostaliśmy zaatakowani w międzyczasie przez żółtego Emira Omara. Na szczęście ta ilość kuszników, którą posiadamy na początek, jest wystarczająca, aby się utrzymać. Słuchajcie, dobudujemy sobie teraz kolejny spichlerz, sprzedamy nieco chlebka i zaczniemy pobierać podatki z żywności.
Nasze zapasy żywności, nasze zapasy złota stają.
Tylko najpierw niech nam się popularność cofnie z powrotem na 100%. Widzę, że tutaj wojownicy Opata starają się przebić, ale nie wychodzi im to zbytnio dobrze. Także sprzedamy sobie kamień i zaczniemy produkować też pałkarzy. Z dwóch kowali postawimy.
Żadnego pracownika.
Niech produkuje wekiery, przynajmniej na razie. Pozbędziemy się wezyra. Oczywiście dostawimy sobie kolejne budynki produkujące miecze oraz zbroje. Także moi drodzy, słuchajcie, zbieramy kasę i lecimy z armią na wezyra. No dobra, pozbyliśmy się wezyra strasznego. Teraz zajmijmy się przejęciem tych złoży kamienia oraz żelaza.
Nie ma sprawy. To pestka.
Opat tutaj się troszkę ociąga, ale też nie jest w najlepszej sytuacji gospodarczej, także jestem w stanie to zrozumieć. Słuchajcie, trzeba by było się zająć też przejęciem tych złóż żelaza, przede wszystkim tych złóż żelaza, bo musimy zacząć pozyskiwać skądś to żelazo, które jest nam niezbędne do produkcji broni. Ok, myślę, że w ten sposób sobie to zrobimy. I to w sumie by było tyle, jeżeli chodzi o przejmowanie tego terenu. Mamy co chcieliśmy. Ok, spróbujmy jeszcze zniszczyć tak dużo tych kamieniołomów, które tutaj są, jak tylko jesteśmy w stanie. Ok, drewno nam się skończyło, tak? No to sprzedajmy trochę kamienia. Dokupmy nieco drewna. Dostawmy tutaj kilku drwali.
No dobra, moi drodzy, słuchajcie. Zbieramy armię do walki z dwoma emirami. Jedyny problem, jaki widzę w tej mapie, to to, że zamek Emira Czarnego jest tuż obok zamku Emira Żółtego. Może to być mała komplikacja, coś, co nieco pokrzyżuje nasze plany lub utrudni ich wykonanie. Generalnie zbieram armię pałkarzy, zaraz również zacznę budować stajnie, dzięki którym będziemy mogli rekrutować rycerzy konnych. Przyda się nam to przy wjeździe do zamku Emira Czarnego, który, jak widzicie, jest tutaj otwarty. Będzie trzeba się jedynie zabezpieczyć przed podpalaczami, znaczy podpalaczami, trzeba będzie się jedynie zabezpieczyć przed inżynierami z kotłami, tak aby nas tutaj nie potraktował zbyt mocno olejem z kotłów. No dobra, moi drodzy, zbieram hajsik i słyszymy się po kolejnym timelapsie, mam nadzieję tym razem krótszym, jak tylko uzbieram nieco armii, która będzie w stanie zająć się jednym z naszych przeciwników. Do usłyszonka.
No dobra, słuchajcie, podbijamy pod zameczek jednego i drugiego emira. Zobaczymy, co nam z tego wyjdzie. Mamy 72 kuszników, mamy 30 tarcz. Myślę, że jesteśmy w stanie coś z tym tematem ugrać. Zlikwidujemy sobie tą mangonelę na szybkości, żeby nas tutaj za bardzo nie karała. I może spróbujemy jeszcze zniszczyć tą balistę. Może się uda. Jak nie, to trudno. Dobra, podejdźmy jeszcze troszkę bliżej i będziemy dalej próbować. Dobra, słuchajcie. Jesteśmy już na tyle blisko, że możemy się skupić na ostrzale jednego wybranego przeciwnika. Także myślę, że podejdziemy teraz tutaj resztą armii. Zniszczymy na szybkości tą mangonelę. Dobra, i może tą balistę. 3 i 4. Napierdzielać tą wieżyczkę.
No dobra, wbijamy jeźdźcami konnymi. Spróbujemy wyczyścić nieco, słuchajcie, tutaj obrony Emira.
Znosiłem twoją irytującą obecność. Czas ubić kogoś.
Dobra, chyba się wylali, także wbijamy krzyżowcami oraz pałkarzami.
Mają się dobrze.
Tak jest, dokładnie. 44 pałkarzy nam zostało jeszcze. No ale chyba oni sami będą w stanie poradzić sobie dokładnie. Poradzili sobie z Emirem.
Mama mówiła mi, bym bardziej uważał na siebie. No cóż,
Dobra, podbijamy wszyscy, schowajmy się za tarczami. Spróbujemy przynajmniej tak zrobić, przetrzymać. I postrzelamy sobie troszkę do ludzi Emira Żółtego. Możemy wysłać jako decoya pałkarzy. Powinni striggerować atak przynajmniej. No i dobra, wyślimy krzyżowców, bo nie stoją za tarczami, także przemieśćmy też kuszników z tarczami nieco w bok. Pałkarze niestety zostali wystrzelani co do joty. 56 krzyżowców może się okazać zbyt małą ilością. No ale nie traćmy nadziei. Zestakowani krzyżowcy są przepotężni, także może jeszcze z tego jakoś wyjdziemy z twarzą. Emir ma potężny stak armii, jeżeli chodzi o łuczników na swojej warowni, ale walczących wręcz żadnych już praktycznie nie ma jednostek. Może tam sporadycznie kilku zbrojnych arabskich, ale nic poza tym. Także wbijamy pewnie 54 krzyżowców i eliminujemy naszego ostatniego przeciwnika.
Mama mówiła mi, bym bardziej uważał na siebie.
Mapa na koniec prezentowała się w ten sposób.
Czeka.
Nawet opat się odpalił, zobaczcie jaką armię ma tutaj. No i dobra, słuchajcie, na koniec misji zabiliśmy 1003 jednostki przeciwnika, sami straciliśmy 168 jednostek i zebraliśmy 22 tysiące sztuk złota. Misja trwała, słuchajcie, 14 lat, także nie za długo, nie za krótko. Myślę, że tak optymalnie, jak na te warunki, które mieliśmy na początku z wezyrem pomiędzy nami. No dobra, słuchajcie, przechodzimy do wyboru następnej misji i kolejną misją 66 jest Zwrot w historii. Zwrot w historii jest to misja, w której walczymy przeciwko Emirowi Omarowi z zatrważającą przewagą Emira Omara w złocie, bo aż 37 tysięcy. Ale to już w następnym odcinku. Póki co, moi drodzy, dziękuję wam bardzo za uwagę. Mam nadzieję, że odcinek się wam spodobał. Jeśli tak, zostawcie łapkę w górę, subskrypcję i ewentualnie kliknijcie dzwoneczek. Trzymajcie się i do usłyszenia w następnym odcinku. Cześć!